Witajcie w kolejnej wyprawie. Dziś nietypowe miejsce, bo zabieram Was na opuszczony most kolejowy. Co prawda jest tam problem z dojściem, bo będę musiał się troszkę poprzebijać przez chaszcze, ale myślę, że materiał nagram Wam fajny. Jest to most kolejowy, który już dawno nie jest używany. Bardzo dużo osób przyjeżdża tutaj robić sobie zdjęcia, ponieważ jest to konstrukcja stalowa, metalowa na byłych torach kolejowych, które prawie w całości zostały rozkradzione przez złomiarzy. Jadąc sobie drogą polną, taką, którą dojeżdżamy, niestety, ale torów już nie ma. W miejscu, gdzie jest przejazd kolejowy, mamy tylko i wyłącznie ślady po torach, które zostały, bo tak jak powiedziałem, złomiarzom się one spodobały. Samochód mam zaparkowany tam z tyłu, teraz idę kawałek polną drogą, a za chwilę będę musiał odbijać tam w krzaki, aby dojść do tego wiaduktu kolejowego. Przejścia mam około, bo ja wiem, kilometra. Nie powinienem być na miejscu, więc obserwujcie kanał, nie włączajcie jeszcze nagrania, bo za chwilkę będzie naprawdę fajne miejsce. Idziemy taką, <clears throat> jak widzicie, troszeczkę rozjeżdżoną przez traktory drogą i dochodzimy do końca drogi. I teraz gdzieś tutaj po lewej stronie powinien być opuszczony wiadukt kolejowy. No zobaczymy gdzie, bo szczerze mówiąc w ogóle go nie widzę. No i niestety tędy nie przebije się. Są takie zarośla, chaszcze, krzaki, jeszcze jakieś druty prądowe wiszące całkowicie przy ziemi, gołe druty, że cofam się pod drogę, będę spróbuję go zaatakować od drugiej strony, bo z tej strony właśnie tej strony tej takiej uliczki rozjeżdżonej przez traktory, no niestety, ale ciężko się tam do tego dostać. Drugą stroną, tu jak widzicie, kiedyś przebiegały tory, ale już tylko zostały paski po nich, gdzie kiedyś się znajdowały. No i tutaj tory szły w tą stronę. Zaraz powinniśmy wiadukt widzieć. Już widać wiadukt kolejowy. Zwróćcie uwagę, tam w oddali, w tamtym miejscu dokładnie jest. Jeszcze mam do przejścia paręset metrów i zaraz będziemy bliżej. Wiaduktów kolejowych nigdy nie nagrywałem. Uznawałem to za temat dosyć nudny. Bardziej wolę tematy jakichś opuszczonych budynków, gdzie jest jakaś historia, jakichś opuszczonych bunkrów z czasów II wojny światowej, gdzie, jak mówię, można poopowiadać naprawdę ciekawą historię, co było, gdzie było, co się działo.
I po co to było w ogóle? Nie opuszczonych hoteli, gdzie wiemy, że jakiś właściciel gdzieś zniknął, zmarł, uciekł, został zamknięty, aresztowany za jakieś przekleństwa, za jakieś przekręty i wiąże się z tym jakaś głębsza historia. Wiadukt kolejowy jako tako nie ma jakiejś głębszej historii, ale mieszkam niedaleko i naprawdę bardzo dużo osób tutaj przychodzi, robi sobie zdjęcia, bardzo dużo osób mówi mi, żebym tutaj przyjechał to nagrać, bo miejsce jest bardzo ciekawe pod względem wizualnym i warto go nagrać. Dlatego też się wybrałem tutaj specjalnie dla Was, żeby nagrać ten opuszczony wiadukt kolejowy. Chodzę tu już, jak mówię, paręset metrów. Teraz przedtem z drugiej strony. Nie wiem, czy uda mi się do niego wejść, bo jest totalnie zarośnięty chaszczami. Dosłownie na wysokość 2 metrów są pokrzywy, ale mam nadzieję, że uda mi się wejść. Ja też się nie przygotowałem, jestem w krótkim rękawku, bo jest tu po prawie 30 stopni. No i nie ubrałem sobie standardowych ubioru. Stwierdziłem, że na wiadukt kolejowy wejdę po torach i będzie z głowy, więc zobaczymy, czy uda mi się do niego wejść. Mam nadzieję, że tak. Zbliżamy się już do tego opuszczonego wiaduktu kolejowego. Jak widzicie, ja przyszłem stamtąd, tam daleko widać mój samochód, przyparkowałem go tam, a prędzej stałem tam, z tamtej strony. Tu jakaś taka łąka zwykła. Jak widać, nie wygląda to na jakieś pole, żeby nikt mi nie zarzucił, że komuś po uprawach deptam. Tam pole jest obok i widać. No jesteśmy przy wiadukcie kolejowym. Tak on wygląda. Słychać wodę, która płynie pod nim, ale powiedzcie, czy nie fajne jest miejsce na zrobienie sobie zdjęcia. No i jak widzicie, część już z elementów tego wiaduktu kolejowego została rozebrana przez złomiarzy, ale na dole znajdują się jeszcze oryginalne belki i jak widzicie szyny kolejowe, gdzie z całej reszty aż do torów, a czy aż do wiaduktu są one wybrane. No i tutaj mamy rzekę płynącą właśnie pod nim. A zaraz postaram się Wam wejść na górę. Swoją drogą most ten pamięta jeszcze czasy II wojny światowej. Od naprawdę wielu, wielu lat jest nieużytkowany, co zresztą widać po jego stanie, jak jest zarośnięty oraz zniszczony i zgremniały. Zwróćcie uwagę choćby na te belki, które tutaj są podstawione pod szyny kolejowe, że one są dosłownie całe już, jak to mówią, skruszone, tak? Wygryzione przez jakieś korniki.
Zwróćcie uwagę, jak cały most kolejowy jest zarośnięty. Te dosłownie krzaki to już się wrosły w niego na wysokość prawie całego mostu. Ptaszki sobie tutaj siedzą, gniazda porobiły. Stąd nawet nie widać, że tu most jest. No i tutaj była taka betonowa konstrukcja. Stąd się most zaczynał. To widzicie, jest jedna konstrukcja. Tutaj przypuszczam, że czegoś brakuje. Tam gdzieś pewnie powinny być dalsze elementy u góry, bo tutaj mamy tory idące właśnie od tego, ale od ten kawałek odtąd dotąd mamy tak jakby dziurę, więc przypuszczam, że takie wzmocnienia dodatkowe na pewno były. I tutaj sobie stanąłem. Wygląda, jakby było równo, a zapadłem się ponad kolano w dół.
Opuszczony most nad rzeką szumi. Echo wojny w stalowych strunach brzmi. Zardzewiałe belki wspomnienia niosą.
Warto też zwrócić uwagę na konstrukcje, które znajdują się pod mostem, że one są dosłownie już całe, tego to z tej odległości nie widać, ale dosłownie całe zniszczone.
Czas nie wyparza, ślady wciąż rosną. Most pamięta, choć milczy od lat.
Obstawiam, że jeżeli teraz pociąg by po nich przejechał, to od razu zerwałby się na dół.
Słyszy kroki, choć świat dawno zbladł. Łzy deszczu spływają po jego stalowych łzach. Opuszczony most, samotny
Na wiadukcie kolejowym. Mam nadzieję, że się docenicie, że się poświęciłem, bo mam całe nogi z pokrzyw pokute.
pod nim rzeka,
Tutaj mamy właśnie te tory zarośnięte.
co czas wciąż niesie szept historii w wiecznym lesie.
I tak on wygląda od środka.
Ludzie odeszli, a on wciąż trwa. Pomnik smutku, co życie zna. Most pamięta, choć milczy od lat.
I przenosimy się w przeszłość.
Słyszy kroki, choć świat dawno zbladł.
I jedziemy pociągiem przez tory.
Łzy deszczu spływają po jego stalowych łzach. Opuszczony most, samotny w snach. Czy ktoś kiedyś
I zdjęcia naprawdę wychodzą tutaj kozackie. Ja powoli się zbieram i wracam do samochodu. Muszę jeszcze zeskoczyć około 2 metry w dół do pokrzyw. No i jeszcze nagranie z sprzed mostu. Jak widzicie, za mną jest właśnie ten most kolejowy, o którym wam prędzej wspominałem. No i ja już kieruję się do samochodu. Króciutki dzisiaj materiał, bo w sumie parominutowy. No ale tak jak wam wspominałem, Część osób prosiła mnie, żeby nagrać ten most, pokazać, jak do niego dojść, więc materiał macie nagrany. Jest to most, opuszczony most kolejowy z czasów II wojny światowej, który biegnie nad rzeką Psiną. Jak zresztą widzieliście, większość torów, w tym właśnie przy przejeździe tą drogą polną, która się tutaj znajduje, są już rozkradzione i po prostu nieczynne. Tymi torami już nie ma prawa jechać żaden pociąg, a tym bardziej nie po tym wiadukcie kolejowym, który jest dosłownie cały skorodowany. Podstawy, które się znajdują pod mostem, są tak przegnite, że dosłownie wyglądają jak papier. Część konstrukcji, jak widzicie, od mostu do tej konstrukcji betonowej jest pusta. Tam przypuszczam, że była jakaś dobudówka, były jakieś wzmocnienia. Nie mogło to być tak, że same szyny idą prawie 3 metry w powietrzu. W związku z czym na pewno jakaś konstrukcja tam się znajdowała, a została pewnie rozkradziona przez złomiarzy. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o opuszczone miejsca. To czasami musimy się mocno zastanowić, czy warto na nie wchodzić. Wchodzenie na most oczywiście jest mocno ryzykowne. Jak widzieliście, wszystkie te belki tam są zgnite, nie mówiąc o konstrukcji stalowej, która jest mocno skorodowana, więc chodzi się tam dosłownie na własne ryzyko. Tak czy inaczej, miejsce bardzo fajne, jeżeli chodzi o wygląd. Miejsce opuszczone od wielu lat, bo jak widać zarośnięte prawie pod samą górę mostu. Belki są przekorodowane, a most skorodowany. Belki przegnite, a most skorodowany. W związku z czym na pewno żaden pociąg przez ostatnie może 20-30 lat, a może i nawet więcej, tym mostem już nie jeździł. Jest to fajne miejsce, żeby zrobić sobie zdjęcie. Widziałem na tym moście zdjęcia pary młodej w sukni ślubnej, wychodzą rewelacyjnie. Choć nie wiem, czy jako pani młoda chciałbym tam wchodzić, chyba że przyjedzie pan młody ze sprzętem, wykarczuje wejście i podłoży drabinkę. To wtedy całkiem inna bajka. Ja kieruję się już do domu. Króciutki urbex, króciutkie odwiedziny opuszczonego mostu, a już niedługo kolejne materiały, ale już z ciekawszych i dużo bardziej interesujących miejsc. Mam nadzieję, że takie materiały też Wam się podobają i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jeżeli mój kanał Was inspiruje i podoba się, kliknijcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, napiszcie jakiś pozytywny komentarz, bo tylko dzięki temu kanał się rozwija, a ja mam motywację do nagrywania kolejnych materiałów.